Cześć, witam Was w kolejnym odcinku programu Time for Business T V i po raz kolejny gościmy w firmie Motherhood i naszym gościem jest Justyna Garstecka, <laughs> założycielka i właścicielka firmy Motherhood.
Dzień dobry.
I dzisiaj temat, który jest bardzo często poruszany przez Was na Facebooku, dostaję od Was wiele listów, maili na temat wsparcia, jakiego oczekujecie od swoich najbliższych, jak wkraczacie na tą drogę przedsiębiorczości. Wydaje mi się, że Justyna jest bardzo dobrym przykładem, żeby porozmawiać z nami na ten temat, dlatego że po pierwsze jest matką trójki dzieci, po drugie otworzyła ten biznes na macierzyńskim i myślę, że bardzo ważne jest tutaj wsparcie najbliższej rodziny. Czy mam rację, Justyna?
Z pewnością tak u mnie było, bo ja nie tylko jestem matką trójki, no wówczas kiedy otwierałam, byłam matką dwójki dzieci, natomiast jedno z nich wymaga bardzo specjalnej opieki. Wobec tego to, to wsparcie i psychiczne, ale też takie zwykłe, codzienne, fizyczne było dla mnie niezwykle cenne, bardzo potrzebne.
Mhm. No dobrze, tylko wiesz, czy, czy w, dla Ciebie wa-, ważniejsze jest wsparcie psychiczne, czy takie, wiesz, pomocna dłoń?
Nie, mnie się wydaje, że w ogóle nie można jednego bez drugiego rozpatrywać. Natomiast w moim przypadku faktycznie myślę, że byłoby trudno oddzielić jedną, jedną strefę od drugiej, dlatego że ja tego wsparcia potrzebowałam bardzo, bardzo mocno, bo Franek urodził się, urodził się z zespołem Downa, więc i co było dla nas, co było dla nas szokiem.
Mhm.
I ta, po, ta, ta, ta pomoc taka fizyczna, po prostu bieżąca, codzienna, głównie płynąca od moich rodziców czy od, mojej, od moich sióstr, była po prostu dla mnie niezbędna.
Czyli Ty miałaś wsparcie sióstr, rodziców i jeszcze męża.
Tak. Tak. I jeszcze męża.
Wszyscy Cię wspierali. Czyli powiedz mi, jak to było?
Tak.
Jeżeli Ty przysz-, przyszłaś do męża i powiedziałaś, kochanie, otwieram biznes?
Raczej on mnie motywował i wspierał i zachęcał do tego, żeby własny biznes otworzyć. Także to był pomysł, który się gdzieś tam, myślę, urodził w naszych głowach dosyć jednocześnie. Ja oczywiście go zmaterializowałam, ja wymyśliłam produkt, ja wymyśliłam markę, ja wymyśliłam wszystko, co się z tym wiąże.
Mhm.
Natomiast sam pomysł na to, żeby biznes otworzyć, mój mąż zawsze, zawsze był wspierający.
Zachęcał Cię.
Sam jest tym przedsiębiorcą obecnie, także, także tutaj
Mhm. A gdyby nie on Cię wspierał, gdyby Cię nie wspierał, czy y, otworzyłabyś swój biznes?
trudno jest mi w ogóle o tym, wiesz, no po prostu...
Ale wyobraź sobie, że tak, nie masz, nie masz wsparcia od męża, jest, jest, wspiera Cię w wychowaniu dzieci, natomiast nie, nie, nie.
Mhm. Znaczy ja pocieszam się tym, że generalnie sobie w życiu radziłam, czy miałam męża, czy nie miałam. Znaczy przed tym jak miałam męża, to też sobie radziłam i to, i to całkiem dobrze. Myślę, że naj, najważniejsze to jest to, czy kończymy rzeczy, które zaczynamy, bo to jest... Yy,
Czyli do it, tak zwana strategia moja, trzeba robić, żeby zrobić, tak?
yy, trzeba robić, trzeba zrobić, samo się nie zrobi, więc jeżeli nie zrobimy, to nie będziemy mieć zrobione.
Mhm.
I, yy, i to jest podstawowe. Jeżeli sobie to człowiek uświadomi, że, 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 że nie sprzeda poduszki, jeżeli z nią nie pójdzie do sklepu i nie zadzwoni czternaście razy, to po prostu to nie jest wina męża, a, absolutnie nie.
I czy to nie jest wina męża, który Cię nie wspiera, tylko Twojej determinacji do pracy. Czyli tak naprawdę y, To, co powiedziałaś, czy ja dobrze rozumiem, czyli najważniejsza jest determinacja, najważniejsze jest to, żeby chcieć to robić, ale to wsparcie jest też potrzebne, tak?
Absolutnie. Tak, ja akurat mogłam liczyć na wsparcie w każdym aspekcie, bo zarówno finansowym, bo mój mąż przez długie miesiące, czy wręcz lata finansował to przedsięwzięcie. Mogłam liczyć na wsparcie merytoryczne, bo to jest bardzo mądry człowiek. Mogłam liczyć na wsparcie yy, yy, też emocjonalne.
Jest zajęty, zajęty już. <laughs>
<laughs> Zajęty, zajęty.
Same zalety.
Same zalety. Mogłam też liczyć na wsparcie emocjonalne, bo ja w, w tym całym, w tym całym szaleństwie związanym i z wychowaniem dzieci, i z, i z terapiami, i z różnymi historiami, i z biznesem, który na początku był bardzo obiecujący, bo produkty się sprzedawały, ale wymagał ciągle doinwestowywania.
Tak.
Naprawdę potrzebowałam tego wsparcia na każdej możliwej płaszczyźnie. Na szczęście je otrzymywałam.
Czy ty pamiętasz takie momenty? Tak wyobraź sobie, przypomnij sobie te momenty, gdzie tak naprawdę, wiesz, bo ja pamiętam u siebie te momenty, tak?
Mhm.
Kiedy najbardziej potrzebowałam tego wsparcia, kiedy to było dla mnie kluczowe, a teraz mam wrażenie, że jestem coraz bardziej samodzielna od pewnego czasu. Czy u ciebie też tak było?
Zdecydowanie tak. No, ja jestem już, dojrzewamy oczywiście, poza tym ja jestem dumna z tego, co osiągnęłam.
Dojrzewamy.
Osiągnęłam Motherhood, który jest marką rozpoznawalną w Polsce już bardzo, na bardzo wysokim poziomie. Jestem na etapie tworzenia nowej marki, którą też z sukcesem właśnie launchujemy na rynek. I, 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 i mam wiarę we własne siły umiejętności, co nie, oczywiście nie, nie, nie zmienia faktu, że popełniam błędy stale i niestety je popełniam i na, na szczęście się na nich, mam nadzieję, uczę i, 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 i patrzę w przyszłość, tak?
No właśnie. To jest najważniejsze.
Bo, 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 bo nie jest, każdy z nas popełnia błędy. Problem polega na tym, że nie każdy potrafi z nich wyciągnąć wnioski.
Się na nich uczyć, tak? I zawsze jak się popełnia błędy, zawsze mówię, błagam Was, zacznijcie rozpatrywać to w ten sposób. Popełniłam błąd, trudno, okej, ale co ja mogę z tym zrobić teraz, żeby z czegoś się nauczyć, a nie popełnić tego błędu drugi raz.
I naprawdę nie ma lepszej nauki niż, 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 niż właśnie na własnych błędach.
Ale wiesz, to co Ty mówisz, że y, często ludzie nie robią, bo może dlatego, że się boją właśnie, że popełnią błąd.
Mhm.
A to do niczego nie prowadzi tak naprawdę, no. Bo jeżeli masz jakiś koncept, nie wiesz, czy on się sprawdzi, boisz się, że on się nie sprawdzi, a boisz się oceny otoczenia, że sobie nie poradzisz, no to jeżeli cię już strach paraliżuje na tym etapie, no to będzie coraz trudniej, tak?
Mhm.
To jest pewnie to, co mówiłaś, świadomość tego, tak naprawdę co ja mogę, czy ja wierzę w swoje siły.
Mhm.
Ty byłaś bardzo świadomym przedsiębiorcą z tego, co opowiadasz, tak?
Mhm.
Ty byłaś świadoma tego, co, jakie masz kompetencje, że, że umiesz zrobić to, to, że jesteś niezależna finansowo, bo to jest też ważne, tak? Tobie było łatwiej. Natomiast co byś radziła dziewczynom, które y, nie mają takiej pewności siebie jak ty?
Może no co powiesz takiej osobie, to się nie bój, no trzeba się bać, no.
No tak.
Tylko trzeba się bać dobrze.
Ale, trzeba, ale właśnie, widzisz, trzeba się bać, trzeba się bać. Ale trzeba bać się tak, żeby cię paraliżowało, czy trzeba się bać i podejmować działanie i kalkulować to ryzyko?
Nie no, jeżeli się boisz tak, że cię paraliżuje, to nie masz sensu dalej w to wchodzić, tak? Nie wchodzi, to nie wchodzi.
Bo trzeba się bać, bo jak nie będziesz się bała, kochana, to popełnisz błędów kupę też.
Ale oczywiście, jeżeli nie, jeżeli nie, nie odczuwasz żadnego strachu i po prostu jedziesz na, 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 lecisz na żywioł, no to też nie jest dobrze, dlatego że nie zdajesz sobie zapewne sprawy z zagrożeń, które ciebie czekają.
To, no właśnie. Dokładnie.
Więc ja uważam, że strach jest zupełnie naturalny i potrzebny, to znaczy, że mamy kontakt z rzeczywistością, natomiast jeżeli on jest, nas, nas paraliżuje, to należy sobie zadać pytanie, czy faktycznie ja chcę tam dalej iść.
Naturalny. Mhm.
Albo być może mój pomysł jest na tyle beznadziejny, że naprawdę powinien mnie paraliżować strach, rozumiesz?
A może trzeba popracować nad sobą, nad swoim własnym rozwojem?
A może trzeba popracować nad własnym rozwojem, może trzeba się pójść doszkolić, może trzeba znaleźć kogoś, Bardzo modna jest instytucja coacha i niewątpliwie można znaleźć osoby, jak sądzę, w naszym otoczeniu, które pomogą nam pokierować sobą i własnym rozwojem, które nam wskażą, jakie są z perspektywy osoby z zewnątrz, jak one wiszą, widzą nasze kompetencje, bo być może to, co my uważamy za nasze mocne strony, wcale nie są tak dostrzegane przez, przez osoby z naszego, z naszego kręgu i w drugą stronę, być może my nie dostrzegamy tego, że mamy bardzo wysokie kompetencje w określonych dziedzinach.
Nasze mocne i słabe strony, tak. Oczywiście. Tak. Swoich mocnych stron. Mhm. Czyli ja zawsze mówię, że naj-, przedsiębiorca musi być zdeterminowany, bo nawet jeżeli ci się nie uda, nawet jeżeli się potkniesz, nawet jeżeli upadniesz, to musisz mieć tą siłę, żeby wstać, tak? Ja jak popełniam błędy, nie wychodzi mi coś, oczywiście jestem wściekła, ale jestem wściekła pięć, dziesięć, piętnaście minut, a potem mnie to motywuje do działania.
Mhm.
Ja tak działam. Każdy działa inaczej, każdy jest inaczej skonstruowany.
Generalnie jest tak, że ludzie, w sz-, w szczególności pewnie kobiety, nie zdają sobie sprawy z tego, jak wiele są w stanie zrobić. Naprawdę jest tak, że nasze zdolności adaptacyjne i, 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 i są ogromne i jest prawdą wiele w powiedzeniu, że co nas nie zabije, to nas wzmocni.
Są ogromne. I możliwości.
Także naprawdę ja jestem tym, wydaje mi się, szczęśliwym, e, przy-, przypadkiem. E, mogłam liczyć na wsparcie wielu, naprawdę wielu osób.
Mhm.
Myślę, że bez tego wsparcia nie jest powiedziane, żebym nie doszła tutaj, gdzie jestem.
Mhm. Byłoby ci ciężej może.
Być może było, może byłoby to trudniejsze, może by to trwało dłużej, a może nie.
Może. Mhm. No, rzeczywiście, no, samo wsparcie nie wystarczy. Yy, wydaje mi się, że kompetencje, odpowiednia determinacja i wsparcie to jest w ogóle klucz do sukcesu. Czyli podsumowując naszą dyskusję, wsparcie osób najbliższych jest bardzo istotne i na pewno yy, jest ważne i pomaga nam w prowadzeniu naszego biznesu. Natomiast jeżeli ktoś Cię nie wspiera z, z najbliższych, to nie znaczy, że nie masz otwierać tego biznesu, jeżeli uważasz, że i czujesz, że powinnaś. Jeżeli nie masz wsparcia wśród osób najbliższych, znajdź sobie takie wsparcie biznesowe, merytoryczne wśród przedsiębiorców, ludzi, którzy osiągnęli sukces, którzy chcą dzielić swoją wiedzą. Ja dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję również.
Ja zapraszam Was do oglądania moich odcinków w każdą środę. Subskrybujcie nasz kanał i polubcie nasz fanpage. Cześć!
Do widzenia.